Dobrze, więc jestem proskiem, a to jest typowy dzień z życia proska. Humble Stumble, ścigaj się do mety. No to, to na chillu. Przejdę sobie. Spróbuję przejść, spróbuję. Uuu. Nie, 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 ja miałem być prosem, ja mam być prosem, no. Mam być dobry. O, widzicie, na jakim farcie to przeszedłem? Dobra. Dobra, dobra. Nie, nie, nie. Nie, chciałbyś, chciałbyś. Chciałby, chciałby. Chciałby. <laughs> Zaraz. Zaraz timer będzie. Zaraz będzie timer. Nie, nie! Ej, my się trzymamy naraz. Nie, dobra, timer będzie, timer będzie. Dobra. Tamilia. Tamilia dwanaście. Tamila. Tamila dwanaście jest bardzo dobrym graczem. Stumble Guy hashtag osiem dwa zero trzy. Gra jak bot. Bo pewnie nim jest. Tamila, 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 gdzie jest Tamila? Da, gdzie jest Tamila? Tamila, gdzie jesteś? Dobra, następne będzie... O, tu jest Hasty, to jest najgorsza mapa, którą mogli stworzyć twórcy e, Stumble Guys, czyli e, Kitka Games. Czy tam Skupli. Dobra. Spróbujemy to ugrać. Uuu. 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 Nie, ten chłop mnie przytuli. Ten chłop mnie przytuli. Ja jadę! Skręt! Nie no, serio. Nie, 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 nie. Ja będę pierwszy, będę pierwszy. Ja będę pierwszy. Nie, chyba jak zawsze. Au.
Dobrze, dobrze, esa, esa. Co? Co? To są na pewno boty. To są na pewno boty. Dobra, to są takie boty. Patrzcie, co oni robią. Albo oni udają boty, albo oni są botami, naprawdę. Ale jeśli oni są botami, to ja nie wiem. Bez sensu. Dawaj, Noemi. Noemi żyje? Dawaj, Noemi. Dawaj, Noemi, przejdziesz do finału. Dawaj, do, do, do finału. No co to tam to jest? Nie, nie wiem kto to, ale fajny nick. <laughs> Jeszcze jedna osoba dojdzie. Jeśli to będzie któraś z tych do Stumble Guy hashtag sześć cztery dwa siedem przeszedł. Chyba to dobrze powiedziałem. Ej, to ile osób przeszło? A, dobra, osiem. A, byłem pierwszy. Nie no. Ja to przegram. Przecież miałem być prosem. Miałem udawać prosa, no. Dobrze, więc tutaj na łatwiutko, no tak jak tą mapę mam po prostu. Ja ją mam w genach. Jezu. Ale ten chłop jest pay to win. Ja nie jestem pay to win chociaż. Ja to... Ja na to zbierałem. Nie jestem noobem. Nie no, ten chłop z najbrzydszego skina w całej grze, który ma największy hitbox, ale i tak mnie robisz. Dobra. To jest jakiś gigaczad. On pewnie robi typowy dzień gigaczada w Minecraft. Nie, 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 lecę, lecę. Ha, ale lamus. Ale lamus! Dobra. Łe, łe, łe. Dobra. Mamy wina, to będzie koniec odcinka. Więc elo, spadam.